Dzień dobry widzowie, to szósty odcinek Minecraft z Cangim. Miejmy nadzieję, że ten. Pokażę wam dokończony domek. Przyspieszę, żeby był dzień. No, dobra. Więc domek ukończyłem bez was. Ten pierwszy domek był tylko po to, żeby przeżyć. Tu mamy mini magazyn, tu mam tylne wyjście, jeszcze nie zrobiłem piecykarni. Tutaj wchodzimy na górę, mamy tu widok, zmieniłem na short, żeby nie było takich klatek przy oglądaniu. Powinno wam się teraz lepiej oglądać. Tak on wygląda od przodu. Że go obejdę, żeby wam pokazać. No, oprócz tego z przodu to jest taki brzydki kloc. Tak, tu zauważyliście, zrobiłem już zagrody. Tam zamierzam zrobić zwykłą farmę, a tu takie dwie zagrody dla zwierząt. Może drugi sezon zrobimy w tym wyglądzie wojny atomowej. <clears throat> Więc teraz no, zasiejemy pole i będzie to chyba koniec. Taki krótki, fanowy odcinek. Na razie wszystko chyba włożyłem do tej skrzynki. Nasionka. O, no, jeszcze trzeba będzie wodę. Akurat mam 3 żelaza, bo się przygotowałem trochę wcześniej. I tu wodę. No, przepraszam. Dobra. Putu, putu, pu, tam, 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 tam. Water bucket, am, tam. <laughs> Siejemy, siejemy, siejemy. Potem coś zjemy. Dobra. Farmy mamy. Jeszcze tylko oświetlimy. Ja ci pochodnie miałem, nie miałem, nie miałem. Pochodnie. Ogólnie... No, co tu dużo mówić. Szybko zbudujemy farmę.
I chyba to będzie taki koniec odcinka. Tutaj. No mniej więcej tutaj. Dobra. Mam mączkę. Ogólnie marchewki będziemy hodować trochę na mniejszą skalę, więc o ich nie będę tym. Głównie mi teraz chodzi o to. Normalnie mogę grać na far, tylko że przez to nagrywanie nie mogę. No ale to będzie taka mała farma podtrzymująca nas do życia. Tam zrobiłem sobie na owce, bo zamierzam budować z wełny w tym let's playu. I na... jak to się nazywa? I na krówki, bo skóra się przydaje jednak do tworzenia książek. Wiecie, już takie podstawy same w sobie. Świnek i innych nie będziemy hodować. Więc to będzie bardzo krótki odcinek. Chyba nawet teraz z końcem następnym będziemy poszukiwać zwierząt. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem Cangi.pl i żegnamy się z wami.